W tym wydaniu AV iT News. Nowe projektory Panasonic Newline VEGA Pro już w Polsce. Nowa seria monitorów Sharp NEC. Nowości od firmy PPDS. Sony Bravia i Stella McCartney. Sony z Ingram Micro. TD SYNNEX na liście magazynu Fortune. To już 127. wydanie AV iT News. Zostańcie z nami. Podczas targów ISE 2025 w Barcelonie firma Panasonic zaprezentowała nową serię projektorów LCD PT-VMZ82. Nowe modele VMZ82 8000 lumenów, VMZ72 7200 lumenów i VMZ62 6500 lumenów oferują wyjątkową jasność, energooszczędność oraz zrównoważoną konstrukcję, wykorzystując żywice pochodzące z recyklingu. To jak wiadomo najmniejsze, najlżejsze i najjaśniejsze w swojej klasie projektory, a ich przyjazna dla środowiska konstrukcja zapewnia o 25% większą efektywność energetyczną. Seria VMZ82 zapewnia również dodatkowo elastyczność instalacji, wysoką jakość obrazu w dobrze oświetlonych przestrzeniach oraz długi, bezobsługowy okres pracy do nawet 20 tysięcy godzin. Seria VMZ82 Panasonic wyposażona jest również w funkcję Daylight View Basic, która optymalizuje jakość obrazu w oparciu o oświetlenie otoczenia. Dzięki temu sprawdza się dobrze w oświetlonych salach lekcyjnych, salach konferencyjnych czy też w przestrzeniach rozrywkowych. Seria projektorów VMZ82 będzie dostępna w sprzedaży od drugiego kwartału 2025 roku. VEGA Pro to wysoko efektywny monitor interaktywny firmy Newline. Dzięki technologii Palm Rejection monitor inteligentnie rozróżnia kontakt rysika, czubka palca czy też dłoni. Został wyposażony w 8 mikrofonów i potężny system głośników 2.1, połączony z wyświetlaczem 4K i technologią Optical Bonding, która zapewnia krystalicznie czysty obraz pod każdym kątem. Certyfikat Google EDLA daje gwarancję bezpiecznego logowania do konta Google z bezproblemowym dostępem do Google Play i Google Workspace. Do dyspozycji użytkownika są dwa systemy Android i Windows. Kamera Newline UHD 4K AI ma szeroki kąt widzenia i automatyczne kadrowanie. Współpracuje z oprogramowaniem do wideokonferencji, takim jak Zoom, Google Meet, Microsoft Teams, WebEx i z innymi. Monitor Newline VEGA Pro jest dostępny w rozmiarach 65 cali, 75 cali i 86 cali.
Urządzenie można przetestować w showroomie firmy Newline w Warszawie po wcześniejszym umówieniu terminu. Podczas tegorocznych targów ISE w Barcelonie firma Sharp NEC zaprezentowała serię monitorów interaktywnych Sharp LM o najlepszych w swojej klasie parametrach technologii dotyku i stosunku ceny do jakości. Narzędzia do współpracy są kluczowym elementem serii Sharp LM. Intuicyjne pisanie Pen on Paper, dające złudzenie pisania na papierze, wbudowana tablica interaktywna, tryb dodawania notatek i obsługa Windows Ink wspomagają współpracę grupową oraz kreatywność. Zintegrowany układ SoC, System on Chip, z systemem operacyjnym Android 14 CTS oferuje najnowocześniejsze funkcje, płynną współpracę i zapewnia poszerzenie funkcjonalności poprzez możliwość instalacji aplikacji innych producentów. Dzięki wbudowanej aplikacji eShare treści mogą być bezprzewodowo udostępniane z dowolnego urządzenia osobistego na ekran monitora bez potrzeby korzystania z dodatkowych narzędzi. Dzięki jednolitej wąskiej ramce seria Sharp LM nadaje się do instalacji zarówno w pozycji poziomej, jak i w pozycji pionowej, a także pochylonej, np. w przypadku kiosków interaktywnych. Nowe monitory dostępne są w rozmiarach 43 i 55 cali. Sprawdzą się w salach konferencyjnych, w korporacjach i w instytucjach rządowych, a także w placówkach szkolnictwa wyższego. Co więcej, seria LM dostarcza interaktywne rozwiązania dla instalacji digital signage w handlu detalicznym, dla systemów typu Wayfinder w centrach handlowych i dla imersyjnych doświadczeń w muzeach. Nowe monitory Sharp z serii LM będą dostępne od marca 2025 roku. Firma PPDS ogłasza nowe globalne partnerstwo z niemieckim specjalistą do spraw technologii LED, firmą True Performance, w celu dostarczania nowych rozwiązań LED Made in Europe. Stwarza to nowe możliwości w środowiskach o znaczeniu krytycznym, w tym w środowiskach rządowych, wojskowych, w bezpieczeństwie publicznym, w sterowniach, w salach posiedzeń zarządu, w ośrodkach badawczych i nie tylko. Firma PPDS ogłasza również premierę najbardziej zaawansowanej i wszechstronnej gamy wyświetlaczy wielodotykowych Philips Interactive 3000 Series do instalacji w warunkach 24/7. Po raz pierwszy została zaprezentowana na ISE 2025 w Barcelonie w rozszerzonej gamie 24 cale, 32 cale, 43 cale i 55 cali. Wszystkie modele są wielodotykowe i mają opcję nachylenia o 30 stopni, a także opcjonalnie wsporniki z otwartą ramą otwierające nowe możliwości ich instalacji. Firma PPDS rozszerza również swoją ofertę zewnętrznych monitorów LED o nową serię Philips Urban LED 5000, 6000 i 7000.
To nowe, kompletne rozwiązanie dla obiektów sportowych, a także dla obiektów publicznych, reklamy duch i węzłów transportowych, takich jak lotniska. Tym samym firma PPDS potwierdziła swoje wejście na rynek zewnętrznych DV LEDów. Oferta tej marki została również wybrana przez słynny klub piłkarski FC Barcelona do cyfrowych tablic wyników na odnowionym stadionie Spotify Camp Nou, który pomieści 105 tysięcy widzów, a którego otwarcie jest zaplanowane na przyszły rok. Monitory Sony Bravia Professional są wdrażane w 11 sklepach luksusowej marki modowej Stelli McCartney, słynnej projektantki i córki ex-Beatlesa Paula McCartneya. Monitory BZ40L, BZ35L i BZ30J promują kolekcję Stelli McCartney pod tytułem Zima 2024, albo jak wolicie Winter. W ten sam sposób były również prezentowane na targach ISE w Barcelonie w tym roku. Wyświetlacze BZ40L z powłoką Deep Black Non-Glare zapewniają wysoką jakość obrazu, jednocześnie ograniczając odbicia światła nawet w najtrudniejszych warunkach oświetleniowych, takich jak jasne, kolorowe witryny sklepów. Firma Sony jednocześnie wdraża długoterminowy plan środowiskowy o nazwie Road to Zero, który ma na celu zbudowanie zrównoważonego społeczeństwa i osiągnięcie zerowego wpływu na środowisko w całym cyklu życia swoich produktów i działalności biznesowej do 2050 roku. Dzięki opracowanemu przez Sony materiałowi Sorplast grupa zmniejszyła całkowite zużycie pierwotnego plastiku o 60%. Oprócz tworzyw sztucznych pochodzących z recyklingu, Sony przyspiesza swoje wysiłki, zmniejszając zużycie energii przez produkty, eliminując tworzywa sztuczne z opakowań małych, nowo zaprojektowanych produktów i wprowadzając odnawialne źródła energii. A jeśli mówimy o firmie Sony, nowym dystrybutorem produktów i rozwiązań Sony Professional Displays and Solutions w Polsce został Ingram Micro. Kompleksowa i innowacyjna oferta Ingram Micro do rynku korporacyjnego, jak również wysoka jakość świadczonych usług doskonale koresponduje ze strategią rozwoju Sony Professional. Mamy wspólne priorytety, zarówno biznesowe, związane z dostarczaniem najwyższej jakości produktów i usług, jak i środowiskowe w obszarze zrównoważonego rozwoju. Łączy nas też długoletnia współpraca dystrybucyjna w innych krajach europejskich, informuje Aleksandra Jasińska, Sony Professional Displays and Solutions. W Ingram Micro dostępne są już m.in. monitory Sony Bravia, Crystal LED, projektory laserowe Sony oraz kamery Sony PTZ. Od dłuższego czasu staraliśmy się o włączenie Sony do naszej oferty, ponieważ światowa marka, jaką niewątpliwie jest Sony, idealnie wkomponowuje się w portfolio produktów oferowanych przez dział UCC Ingram Micro.
Oferowanie zaawansowanych technologii Sony podnosi prestiż firmy, przyciągając nowych klientów i partnerów biznesowych. Energooszczędne technologie i niezawodność sprzętu, które zmniejszają koszty eksploatacji, to niebagatelne argumenty w rozmowach z klientami końcowymi, informuje Maciej Domaszewski, Business Unit Manager z Ingram Micro. Amerykańska firma TD SYNNEX już po raz czwarty z rzędu została uznana za jedną z najbardziej podziwianych firm świata w 2025 roku, według amerykańskiego magazynu biznesowego Fortune. To osiągnięcie odzwierciedla kulturę wspieraną przez naszych 23 tysięcy współpracowników na całym świecie, którzy są zaangażowani w personalizację IT dla naszych partnerów poprzez dostarczanie innowacyjnych rozwiązań, budowanie silnych relacji oraz dostarczanie wyjątkowej wartości, powiedział Patrick Zammit, CEO TD SYNNEX. Lista najbardziej podziwianych firm świata World's Most Admired Companies jest opracowywana corocznie przez magazyn Fortune. Kandydaci do listy obejmują 1500 największych firm z całego globu, a zwycięzcy są wybierani na podstawie wyników ankiety dotyczącej reputacji korporacyjnej przeprowadzonej wśród kadry kierowniczej, dyrektorów i członków społeczności finansowej. Pełną metodologię można znaleźć na stronie fortune.com. A firmie TD SYNNEX Polska serdecznie gratulujemy tego wyróżnienia. I to już wszystko w tym wydaniu AV iT News. Pamiętajcie o naszych podcastach na platformach podcastowych Apple, jak również Spotify. Pamiętajcie również o naszej stronie internetowej, na której pojawiają się regularnie nowe artykuły. Obecnie możecie przeczytać ciekawe rzeczy na temat ISE 2025 w Barcelonie. Tymczasem udanego tygodnia. Cześć!